Jan Kasprowicz. Koszałki opałki.
Kto by też dał wiarę, że czasem to i z najgłupszego chłopa może być król? Ale przecież tak się raz wydarzyło na świecie. Prawda, że za bardzo dawnych lat. Posłuchajcie. Jednego dnia rąbał chłop drzewo w lesie, aż tu usłyszał krzyk o ratunek. Jakiś pan ugrzązł z końmi i wozem w bagnie. Chłop się piersiami sparł i kolasę z błota wydobył. A ten uratowany pan chciał mu okazać swą wdzięczność i powiada.
Żądaj, czego chcesz, a ja ci dam.
Ale chłop taką głupotę w swojej mózgownicy miał, że nawet nie wiedział, czego by się też domagać.
Wtedy pan, który był wielkim czarnoksiężnikiem, na odpowiedź żadną nie czekał, bo myśli sobie, głupi jesteś, więc się z tobą nie dogadam. Jeno od razu barana mu dał i rzecze, masz barana, a ile razy potrząśniesz jego wełną, sypną ci się złote pieniądze.
Idzie sobie chłop, wielce uradowany, z baranem do domu, tylko że jedna stara wiedźma w tej samej wsi mieszkająca zastąpiła mu drogę i mówi: Słyszałam ja o waszym szczęściu, kumoterku, trzeba je zalać, mówi, dobrym trunkiem.
Już ci, już ci, nie w ciemię bity jestem, to mi dobry trunek nie zaszkodzi.
I pił. A wiedźma stara, kiedy już był mocno pijany, cudownego barana zabrała do siebie, a innego chytrym sposobem podstawiła. Chłop się przespał, a potem, żeby tych złotych pieniędzy, tych dukatów do skrzyni nasypać, zaczął baranem trząść na próżno, bo wiadomo, że z takiego zwyczajnego barana nic tam człowiek nie wytrzęsie. Co najwyżej trochę wełny na kożuch albo mięsa na pieczeń, choć prosty człowiek takiej pieczeni nie jada, tylko ci z miasta albo ze dworu. Zasmucił się chłop i po niejakiej kalkulacji poszedł do lasu i duma sobie.
Co będzie, gdy spotkam tego pana, com go z bagna wydobył? Może on co uradzi? I czarnoksiężnik uradził. Jako że moc taką miał, dał mu kurę, mówiąc, jak na nią zawołasz kurko, kurko, znieś mi złote jajko, to ci od razu złote jajko zniesie. Chłop podziękował, kurkę pod pachę wziął i do swego obejścia powraca.
Ale ona wiedźma, ta stara baba, już na niego czeka i powiada: ja was, sąsiedzie, bardzo szanuję, bo rozum w głowie posiadacie nie zgorszy. <laughs> Mam dobry likierek, warto się go napić, rozumiecie?
Juści, powiada, taki głupi nie jestem, żebym nie rozumiał. Wiem, że dobrego likierku zawsze napić się warto, zwłaszcza gdy się ma taką kurkę, co byle zawołać na nią, a złote jajko zniesie.
Miał ci ten chłop swój rozum, jednego przecie nie spostrzegł, że baba mu zamieniła kurkę na inną. Poszedł do domu, kurę na wszystkie strony, gdzie ino może obraca, obmacuje. O mało jej ogona nie wyrwał, a kura jak nic, tak nic.
Więc też umyślił sobie, że nie ma w tym nieszczęściu innego ratunku, tylko spróbować szczęścia i pójść znowu do lasu. A co? Powiadam, może mi się uda. I udało mu się, bo mądremu człowiekowi zawsze się uda. Czarnoksiężnika spotkał i taki obrus od niego dostał, że jak rozkazał obrusie, obrusie, rozściel się, obrus się rozścielał i wszystkiego było na nim do sytości. Kosztownych potraw najróżniejszych i win drogich, i gorzałki, i czym jeno człowiek duszę swoją uraczyć zapragnie.
Chłop ciekaw zaraz w lesie obrusowi rozesłać się przykazał. Uczciwie jadłem sobie dogodził i jak zaczął tych trunków próbować, tak próbował i próbował, aż się spił i zasnął. A we śnie jedną li tylko miał złość, że tak sam biesiadował, a swojej kumoszki, onej wiedźmy starej, nie zaprosił. Ale wiedźma już czatowała i kiedy chłop leżał jak ścięty pieniek, czarnoksięski obrus mu ukradła, a inny mu podsunęła. Chłop się obudził i teraz dopiero poznał, że choć w ciemię go nie bito, to jednak mądrość wiedźmy była większa.
Dlaczego, dlaczego, powiada do onego czarnoksiężnika, mądrość babska ma być większa od naszej, nieprawda?
A czarnoksiężnik na to mu odrzeknie, innej nie ma rady, tylko porządnie ją sprać. A wtedy rozum jej nie będzie taki chytry. I dał mu kobiałkę i wyuczył go, żeby mówił koszałki opałki z mojej kobiałki, a te koszałki zrobią już swoje.
I od razu wypróbował tej nauki na skórze chłopa, bo mówi, czasem to się i chłopu przyda. Obolało go bardzo, ale rozweselony był, że ma takie lekarstwo, przez które skończy się wiedźmy panowanie. Kobiałkę zarzucił na plecy i z uśmiechem poszedł do wiedźmy. Zaczęła go częstować, bo myślała sobie, ma widać w tej kobiałce coś dobrego, może być dla mnie z użytkiem. Wzięła kieliszek i do chłopa przepiła. Wtedy chłop jak nie krzyknie.
KOSZAŁKI OPAŁKI z mojej kobiałki!
Tak w te tropy wyskoczyły porządne bukowce i dębniaki i jęły babę trzepać, co się wlazło. Wiedźma się zarzeka, że mu wszystko odda i jeszcze czym nagrodzi, żeby jej tylko dał spokój. Ale chłop odpowiada.
Biję cię, bo bić cię muszę. Żadnej mi nagrody twojej, stara jędzo, nie potrzeba. Szkodnica jesteś. Potem rozkazał tym bukowcom i dębniakom, co by się schowały do kobiałki, przerzucił je przez plecy, zabrał barana, kurę i obrus i poszedł w świat. A zachciało mu się wielkiej dostojności. Mam, powiada, barana, że jak go potrząsnę, to sypie pieniędzmi. Mam kurkę, co mi znosi złote jajka. Mam obrus z jadłem i napitkiem do woli, mam i kobiałkę do obrony. Czemu nie mam zostać królem?
Tak sobie przepowiedział i przystał do dworu jednego króla, który z nieprzyjacielem toczył wielką wojnę. Chłop od razu nieprzyjacielskie wojsko pałkami pobił, za co otrzymał piękną królewnę za żonę. A potem, kiedy stary król umarł, na jego tronie siadł i bardzo mądrze nad narodem panował. Nie dziwota. Miał barana, co mu pieniędzmi sypał, miał taką kurę, co mu niosła złote jajka, miał obrus, co jak na niego zawołał: obrusie, obrusie, rozściel się. W te pędy rozścielał się i potraw i napojów dostarczał bez miary. A jeszcze miał ci ten z chłopa król i kobiałkę z pałkami, co nie tylko całą armię, ale i najgorszą, najchytrzejszą wiedźmę, kiedy było potrzeba, pobiły. Taka jest, wiecie, historia o tym chłopie, co przez mądrość swoją królem zostać chciał i królem został.